W Galerii Sztuki Najnowszej oglądać można niecodzienną wystawę. Niecodzienną ze względu na narzędzia, dzięki którym stworzone zostały prezentowane prace. Wystawa nosi tytuł TRANSKODOWANIE, obrazowanie danych, a ich autorem jest Paweł Lisek, wrocławski artysta.
To, co jest istotne, to jest to, że ja poszukuję narzędzi, które mają zupełnie inne właściwości niż tradycyjny pędzel, czy nawet tradycyjne posługiwanie się myszką, czy czymś innym. Szukam takich sytuacji, w których narzędzie ma swoją indywidualną właściwość, wartość. I tak w przypadku nawigacji satelitarnej to jest sytuacja, o której Państwo może czasami wiedzą, a może nie. Narzędzie zostawione w jednym miejscu generuje błąd, który na obrazie powoduje nam bardzo mocne rozrzucenie linii w wielu kierunkach.
Według Pawła Liska praca z medium cyfrowym wymusza analityczne podejście do wszystkich dostępnych wartości, którymi może posłużyć się artysta. Obrana przez niego strategia skoncentrowana jest na właściwościach piksela, podstawowej jednostki obrazu cyfrowego.
Szukam, tak jak pan Kutera mówił, dla malarstwa, dla rysunku nowych przestrzeni i wykorzystuję do tego narzędzi cyfrowych. Tak jak w ostatniej sali jest praca, w której posługujemy się zwykłym mikserem MIDI. To jest narzędzie, którym posługują się muzycy, a nie malarze, a nie artyści, którzy pracują z obrazem tak naprawdę. I to narzędzie zostało zaadoptowane do prostej rzeczy malowania w osi X, Y, Z, trójwymiarowych jakby przestrzeni.
Sama awangarda, no to jest, no to są widać, jak sam mówił autor, to są raczej eksperymenty formalne, właśnie może też właśnie jest to raczej w sumie sztuka pewnej improwizacji. No przyznam, że dla mnie, znaczy ja sobie często lubię doszukiwać się w sztuce treści takiej właśnie, ja już od razu właśnie, kiedy ja obserwuję te obrazy, to uruchamiam swój świat wyobraźni dosyć. No w sumie jak tutaj, no więc czasem może to być interesujące i właśnie może to rzeczywiście właśnie tworzyć, uruchamiać wrażliwość właśnie i tworzyć właśnie wręcz jakieś właśnie też kompozycje, a na poły kosmiczne, na poły jakiegoś zagubienia <laughs> takiego egzystencjalnego, no to już taka, to już moja wyobraźnia raczej. No, teraz często dzieła sztuki to właściwie już niektórzy uważają, że można interpretować dowolnie, jeśli chodzi o sztukę współczesną. Niektórzy mówią, że artyści właściwie to bardziej tworzą przestrzeń właściwie do rozmaitych skojarzeń odbiorcy, aniżeli właściwie już przekazują pewne treści.
To jest ciekawe właśnie, jest to, że właśnie jak można było wykorzystać właśnie elektronikę do tworzenia takiej kompozycji, taki polog cyfrowy.
Paweł Lisek z wykształcenia jest malarzem.
Myślę, że to nie jest zdrada malarstwa, tylko to jest genialne pchnięcie w sferę rysunku, w sferę też malarstwa, ale po prostu bardzo nowoczesnego, przy użyciu nowych mediów, takich jak, prawda, no, komputer, GPS i tak dalej. Więc nawet różne kody stosuję do symulacji lotów orbitalnych statków, więc po prostu ten zapis to jest nowa generacja jakby malarstwa, między malarstwem, grafiką i czymś jeszcze, prawda? To jest bardzo nowoczesna wystawa, która po prostu obrazuje zupełnie odmienne stany po prostu niż tradycjonalizm, którego dużo i często pokazujemy. Ale też w tej galerii właśnie będę pokazywał no już jakieś kroki milowe do przodu po prostu. Dwie prace interaktywne, które nawet widz może poznać bliżej to medium, może sam się zabawić na tym kodowaniu suwakami. Więc myślę, że po prostu tu jest pokazane takie no bardzo nowoczesne spektrum nowoczesnej sztuki.
Ta wystawa otworzyła nowy sezon artystyczny w Galerii Sztuki Najnowszej w roku 2009 i jest to dobry czas na podsumowanie działalności galerii w roku 2008.
Tutaj chciałem Państwu jakby pokazać nowy katalog podsumowujący działalność moją tutaj w Gorzowie. Jest może skonstruowany w ten sposób, że we wstępie jest jakby aneks poświęcony mojej działalności kiedyś bardzo dawno temu, w 75. właśnie we Wrocławiu. To jest ta tylna strona. Tutaj w tej historycznej części Państwo zobaczycie, przeczytacie o niechcianych artystach, którzy są w tej chwili sławami sztuki polskiej. Poczytuję sobie to za wielki sukces, że wtedy nikt nie chciał pokazywać, prawda, poezji konkretnej, ja to zrobiłem. Wręcz główny aktor, czyli Dróżdż, wystąpił wtedy. No ale myślę, że po prostu Państwo jakby zapoznacie się no, z różnymi jakby takimi formami sztuki, które po prostu no, są bardzo dobre, ale też i medialne, jak na przykład ta strona Bruszewskiego, prekursora sztuki mediów w Polsce.
Katalog dostępny jest w Miejskim Ośrodku Sztuki. Jego cena to 10 zł. Natomiast wystawę Pawła Liska TRANSKODOWANIE, obrazowanie danych oglądać można w Galerii Sztuki Najnowszej do 15 lutego.